Witajcie, moi drodzy, dzisiaj jest odcinek z gier na telefon. Trzech gier na telefon, przecież nazwa wskazuje. Po prostu trzech gier na telefon i będą różne serie z na przykład gier wkurzających gier na telefon, z fajnych, dziwnych aplikacji na telefon itp. Tak, tak. No więc zapraszam do oglądania. I pierwsza gra to jest Tak. Stack. Syty Acyk. No i zaczynamy. Do każdej gry będzie link w opisie, jak ją napisać, żeby była ta gra. Po prostu z różnych gier to będzie. Z trzech gier dzisiaj. Tak tą grę Blowek nagrywał. I ja. Będzie jeszcze jedna gra, którą Blowek nagrywał. Pobiłem rekord 38, a był 36. No to jeszcze raz. Hop. Jestem u babci dzisiaj. Taką najczęstszą serią na moim kanale to będą chyba gry na telefon. Jakieś aplikacje różne. Itp. Teraz zbieram na nowy komputer. Na komputer. Pobiłem znowu rekord i to... Ała, przy was dwa razy. Reklama. <laughs> Zaczynamy. Mam już 5 subskrybentów. I pod deathmatchem było 5 łapek w górę, za co bardzo dziękuję, więc każdy subskrybent chyba powinien dać pod tamtym filmikiem łapkę 30. Pod filmikiem łapkę i będzie 6 subskrybentów, wiem, bo moja siostra musi tylko się zalogować i dać subskrypcję. Tak, bo mi mówię, i może będzie odcinek z nią kiedyś. Dzisiaj z nią gadałem, ale nie mówiłem o filmiku żadnym z nią. Dla niej. Ale jeszcze pewnie dzisiaj z nią porozmawiam, więc dam wam znać w kolejnym filmiku z gier na telefon. Bo my sobie tak czasami rozmawiamy, sobie gramy i sobie rozmawiamy przez Messengera. Oj, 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 oj. No właśnie. I sobie gramy w różne gry. W tą na przykład graliśmy w kolejną grę, której jeszcze nie widzieliście. No i więc może nawet z jakichś innych jeszcze gier sobie będziemy razem grać.
Więc możecie ją usłyszeć w jakimś odcinku. Może w następnym się połączymy sobie, pogramy. 33, no nie. O, Sonia. Ale wiem, że są jeszcze widzowie, którzy nie subskrybują mojego kanału. A bardzo was o to proszę. Zostawcie lajka. Like, like, like it, like it, like it. Mój Snapchat będzie na końcu filmika, więc jak macie snapa, to wpisujcie mnie i ja was chętnie dodam zawsze. I będziemy sobie rozmawiać przez snapa. Jakby. Wchodźcie na moją grupę davisXD na Facebooku. Oj, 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 oj. O Jezu, nie. Te gry są takie trudne. Biały kolor. Czy pobije rekord? Czy pobije rekord? Już pobiję 43. To tej gry już koniec. Tak widzicie tapetę. I drugą grą jest Color Switch. Tak wiem, Color Switch. Głos wyciszyłem. I to jest też tą grę nagrywał Blowek. Ona jest naprawdę dla mnie trudna. Myślałem, że przejdę. Mój rekord to 8. O Jezu, nie. To jest naprawdę trudne. O. Jak no? Ej, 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 ej. Co nie wiem, czy ja to Tak, ja zmieniłem kolor. Jak ja głupi jestem. Z jakichś filmików będą, jakichś fajnych, śmiesznych, strasznych itp. Albo jakieś 10 minut muzyki. Moje do słuchania, nie wiem. No różne rzeczy będą.
No nie. Jezuniu, jaka ta gra jest trudna. Wchodźcie na kanał moich dwóch kolegów. Karek Fikuśny, po prostu wpiszcie Fikuśny. Będzie link w opisie tego kanału i Bartka, mojego kolegi z klasy. Dark Bartek. Nie tak się ogólnie pisze, ale po prostu będzie link w opisie. Jezu. Kuźde. To jest trudne. Moja siostra lepiej ode mnie w to gra. Ale w staka nie. Yeah, pindziole, to jest trudne. O. No nie, nacisnąłem. Głupia reklama. Jedziemy dalej. Ostatni raz. I kolejna ostatnia gra na dzisiaj. Czekajcie jeszcze raz, bo nie rozumiem tego, co się stało tutaj. To ostatni raz, teraz. Hop. O. Kurde. No wiedziałem, że nie zdążę. I ostatnia gra. Czekajcie, ile już... 8 minutek. No to ostatnia gra. Case Opener czy Die in Stowaways? Die in Stowaways. Następnym razem będzie Case Opener, to przez cały odcinek. Albo może i nie, ale zobaczycie. Zobaczymy, będą serie z takich gier różnych. Po prostu dzisiaj prezentuję wam 3 gry. Chociaż może jeszcze będzie... Nie, Case Opener nie. Dzisiaj nie będzie. Czekajcie, gdzie się muzyczka włączy. Dobra, to może być muzyczka. Play. No i zaczynamy. To nawet trudne nie było. Aha. Wiedziałem. Oj. Jeszcze dwa życia.
No, sam zejdzie. Dobra. I wsiadł do autobusu. Co za dzielny pan. Które to? Które to? Wy powiecie, że środkowy i ja też powiem, że środkowy. Aha! Level up. No, udało się. 515. Hop, hop, hop. No. <laughs> Się cieszę. Facet, w którą stronę pływasz? Ja to bo dobrze steruję, a ty co robisz? Dobrze. Zapamiętałem. Niektóre są łatwiejsze. Level up, level up. Uhu, udało się. No, przesuwałem. I przegrałem. Jeszcze raz zagram. I będzie koniec odcinka. Pa, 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 pa. Olfat. <laughs> Juhu, przeszłem. 202. Przeszedłem dalej. O. Udało się. 404, level up. O, ale fart. A to wiem, o co w tym chodzi już. Jeszcze w ogóle nie dedłem. No. Hehehe, 1000 coś. Op, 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 op. Te. Czy się pomyliłem? Nie. No, pobierz rekord. Level up, level up. No właśnie. Tak to się robi. Doszłem. No i będzie zaraz 2000.
Kurde, no ale zakręciłem. Dobra, to... O nie. What the fuck? Kolejny level. O, ale level up. O! No i przegrałem. Przegrałem, moi widzowie, i to będzie już na tyle w tym odcinku. I dziękuję wam za, widzicie to, za oglądanie. No i widzimy się następnym razem na moim kanale. Siema!